Czy wiesz, że Twoja data urodzenia nie jest jakąś przypadkową liczbą w kalendarzu? Twoja data urodzenia to jest kod, to jest mapa Twojej duszy. W numerologii nie jesteś tylko wibracją urodzenia, nie jesteś tylko drogą życia. Twój dzień urodzenia mówi, z jaką energią wychodzisz do ludzi, do świata. Jeśli urodziłeś się parzystego dnia danego miesiąca, czyli na przykład drugiego, czwartego, szóstego, ósmego, to możesz być osobą taką bardziej wycofaną i chronić swoją energię przed światem zewnętrznym. Natomiast jeśli urodziłaś się dnia nieparzystego, czyli na przykład pierwszego, trzeciego, piątego albo dziewiątego danego miesiąca, to energia będzie cię pchała do świata i do ludzi. Ale to dopiero początek. Posłuchaj dalej, ponieważ w numerologii jest coś takiego jak klucz wcielenia. Klucz wcielenia to jest taki bagaż albo dar, który przynosimy na ten świat z poprzednich żyć. I jeśli na przykład w tym kluczu wcielenia masz dziewiątkę, to oznacza, że przyszłaś na ten świat, żeby coś dokończyć, żeby coś domknąć, żeby zakończyć jakiś proces. Jeśli w kluczu wcielenia masz inną liczbę, to znaczy, że przyszłaś tutaj, żeby coś rozpocząć, żeby czegoś doświadczyć albo coś przetransformować. I uwaga, im wyższe liczby w kluczu wcielenia, tym te lekcje będą w tym życiu trudniejsze. Posłuchaj dalej, ponieważ twoje życie to cykle, dekoracje, wyzwania, punkty zwrotne. Na pytanie, kim naprawdę jestem, bez tych wszystkich masek, bez tych wszystkich iluzji, bez tych wszystkich kłamstw, którymi karmimy się na co dzień, odpowiadają twoje wszystkie imiona i nazwiska, które bardzo dokładnie analizuję w twoim portrecie numerologicznym. Na pytanie, dokąd zmierzam, odpowiada twoj, twój, twoja data urodzenia oraz twój diament życia. Natomiast na pytanie, co mnie jeszcze w życiu spotka, odpowiada twój rok osobisty i twój rok numerologiczny. Numerologia to jest taki przewodnik po twojej duszy. On pokazuje twoje mocne strony, twoje wyzwania i twoje momenty przełomowe. Jeśli chcesz poznać swój portret numerologiczny, jeśli chcesz znaleźć odpowiedź na pytanie, kim naprawdę jestem, dokąd zmierzam i co się mi jeszcze w życiu przydarzy, napisz do mnie, zamów portret numerologiczny i umów się na sesję. I pamiętaj, że twoja dusza już zna